Siemaneczko, z tej strony MiksuGames i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj ze mną Agata.
Siema.
I dzisiaj zagraliśmy w sumie samymi egzotykami i wygraliśmy dzięki tym sposobem grę. Także zapraszam do oglądania. Jeśli wam się film spodoba, zostawcie łapę w górę, suba.
Bo dalej się nie dało dać.
Do następnego. Jesteśmy. Agata ma zwiadowcę burzy, a ja mam pistolet z tłumikiem, czyli się wykosztuje, już nie mam. Ja nawet nie wiem, czy mi starczy, szczerze mówiąc, jak mam 1361 sztabek. Dobra, jesteśmy w drugiej gierce.
Tam jest... Nie.
Ja lecę oczywiście po pistolet z tłumikiem zaznaczający, Agata leci na zakątek łowcy
Jakąś gówno snajpę.
po snajpę, zwiadowcę, marynarkę.
Zwiadowcy, zwiadowcy.
Zwiadowcę, marynarkę. Ja tam lecę, biorę auto i wyjeżdżam stamtąd, naprawdę.
No a właśnie też. Ja nawet nie wiem, gdzie jest ta pani, co to sprzedaje. Więc jest przypał.
Ona jest w którymś domku. Ale że ja tu mam tyle chłopa, ja to mam 3 teamy.
No to wiem. Ja tam dasz sobie radę. Z pistoletem, byczku.
Z pistoletem, ja w morze pojadę, co nie? Ja czekam, ile osób tu poleci, co nie?
Mam tą babkę.
No nie, człowiek chyba mi tu leci, co nie? Baba się na górze zrespiła. No nie, ja na dole wylądowałem.
A to mam gdzieś kupiłem i uciekam.
Babo! Babo! Babo, chodź tu. 400 kosztuje.
Co?
Ty, ja ją jeszcze wynajmę, co nie? Żeby nikt nie miał jej broni. Czy nie miał nic z niej.
Januszostwo poziom miliard. Ja mam snajperkę i se uciekłem tak o.
Ja wychodzę ścianą boczną, co nie?
Jest pog. Mam impulsy i zero ammo do snajpy.
Ja mam dużą potę piję. Jeszcze ją wynająłem, co nie?
U mnie bieda, tak szczerze.
Już myślałem, że się zabiję. Mam łódkę.
A pojedziesz po mnie?
Dawaj, podchodź tu.
Kurde, dobra, teraz się tam przybliżam. Lecę granatem impulsowym. Idę po ammo do snajpy, bo mam zero.
Ja się zastanawiam. Tu jest chłop! Kuźwa!
To uciekaj mu.
Mam łódkę. Co jest najgorsze. A ta baba biega po...
Ja też mam łódkę.
Mam dużą potkę. Też się może nie zginę teraz. Tak szybko. O, są serio, wypiłem dużo, a tu małe leżą. To uczucie, kiedy pijesz dużą i sekundę później spotykasz małe.
Samolot mam. Mam samolot.
Dobrze. Na kurzących
Dobra, ale u mnie nadal leży, co nie?
tropiciela cienia.
Chłopie, dostał 50 w łeb.
Dopada przy użyciu tropiciela cienia. Masz jakieś ammo snajpery?
Aaaa! Czekaj, bo ja prawie nie mam już samolotu, co nie? Mam 6. To chyba był, przyszedł jego przyjaciel, co nie? Ja prawie zginąłem przez niego. O!
Przez kogo? Przy przyjaciela?
Tak, przez tego kolegę od niego.
Następna strefa będzie tu. Mogę?
Na kocim.
No. Gdzieś tam.
Ja cały czas nawalam tym boostem, co nie, a boost zaraz będzie koniec paliwa. Dlatego lecę na stację, co nie? O. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tu chciałbym 9-8. Ty, a masz ammo do pistoleta?
Pistoleta? Może mam. <laughs> 108.
To daj.
Daj wszystko.
Potrzebuję, nie moja wina, że nie wydropiłeś sobie pistolecika.
Pum.
Masz.
No ja ci dałem dwie rzeczy.
Damkę szyn.
Ej, wiesz, że jestem znowu żywą apteką. Oj.
Po co granatami wyrzuciłeś przed nosem? Patrz, ja wyrzucam to i to. Niech się ludzie, jak nas zabiją, będzie <laughs> tylko jedna broń z nas. Dawaj do tego.
O! Ano. O.
Oj, nie to. Nie ten guzik. Cofanie level hard.
Chodź do następnej strefy.
Okej, bo ja próbuję.
Próbujesz, żebym dostał snajpę. Ty też.
O!
Super. Co ty zrobiłeś?
Lecę.
No to fajnie by się sterowało autem na takiej kierownicy do auta.
Fajnie by się kierowało autem na kierownicy do auta. Nice! Logika level hard.
Dokładnie.
Gdzie mówiłeś, że będzie strefa? Tam gdzieś? Na kocim?
Zbliżamy się.
To jest bardzo nudny odcinek. <laughs>
Dokładnie. Tam gdzieś.
Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie droższe.
No ja też. Myślałem, że tak 600, bo ten pistolet jest dobry.
No dobry jest.
Ogólnie.
Jak on ma obrażenie 29. Pojemność magazynka jakieś takiej szybkością jest spoko, czas przeładowania też jest bardzo mała, więc to też jest spoko. To jest też plus.
Ej, to co, lecimy na samą górę?
Że HG przejmujemy?
No. HG bez maców. Ile masz maców?
No ja mam tylko... no, stówkę.
I co jest?
Agata, bo silnik nam wyłączyłaś. No bo jak za wysoko jesteś, no to ci automatu się silnik wyłącza, bo za zimne powietrze na samej górze jest.
Ale...
<laughs>
Dobra, to musimy zrobić rurę w górę. Zaraz. Teraz. Wiesz, że to jeszcze jest ta skrzynka? Pog. Ja próbuję zaparkować samolot. Nie spadaj, nie! Samolot, nie!
A prawdę!
No i samolot poleciał.
Nasza jedyna ucieczkę!
Ale tam najwyżej się po niego wrócimy.
Patrz, co wypadło.
Pog. Podpalanko.
Weź mnie nie strasz. Ja prawie spadłem, co nie?
Jeszcze skrzynkę dla maców. Ile to daje? 10 maców. Pog.
Widzisz kogoś?
Tak szczerze. O nie.
17 parek.
Ej, następna strefa na nas.
Mamy strefę. Idealnie. Chłopie, przecież my to wygrywamy strefą. Hop.
Jesteśmy na krańcu strefy idealnie.
Hop. Robimy tak, robimy tak. I robimy tak. Tam, gdzie zrzut zniknie, to tam jest chłop. Szybkie... Tam zniknął.
Odznacz ten znacznik.
Tam jest chłop, tam gdzie ten to zniknął zrzut.
Ej, bo musimy do strefy iść zaraz. Widzę chyba. Tam jest. Się kampił całą grę jak my. Ej, może sam...
O.
Oho.
Normalnie lepiej niż na nartach.
Dużą widziałem przez okno. Przez okno duża woda.
Czekaj, chesta otwieram. Mam jakieś ammo następne do tego.
Ja patrzę, czy jest tu samolot.
Ty, ja mam najlepszy plan chyba.
Nie ma. A tam strefę masz, to co? I tam lecimy. Gdzieś tam, o tu, na daszek.
Patrz, patrz co ja robię! Ej, nie, patrz co ja robię.
Ej, a ty znalazłeś bałwana, czy postawiłeś? O splesie.
No tu jest jeszcze jeden bałwan.
O,
Trzy teamy zostały.
czyli 3, 4.
O! No, nie licząc nas.
Gdzie jest? No dobra.
Na dole się nawalają, co nie?
Papo było, było.
Ty dosłownie na dole się nawalają.
Jednego widziałem na kici. <laughs>
Jak się za rączki chwyciliśmy normalnie.
No.
I tak idealnie po prostu pomiędzy te takie, te.
<laughs> Mamy strefę.
No. Tam się nawalają.
Sprawdzę kolejną. Kolejna trochę dalej, ale też prawie mamy.
Chłopie, ta część, w której jesteśmy teraz.
Ale to, ej, w sumie oni nie będą mieli strefy i możemy ich ten. Co?
Ta część, w której teraz jesteśmy, ona będzie przyspieszona na 100%. Ja ją przyspieszę, co nie? Bo to jest tak nudne.
Ej, bo tu jest plan. Oni tu muszą przyjść. Następna strefa jest tam na górce. Mando widzę. Słyszę, znaczy. Ja tu zero frag challenge robię.
<laughs> Na jednego froga.
Ale bałwan tak idealnie.
No.
Czekaj, patrz.
Co ty robisz?
No patrz. Było idealnie. Ja pierdzielę. Zawał! Zawał! A, spadłem.
Człowiek tu jest nad nami.
Zawał.
Nic nie trafiłem.
A on mnie wypchnął. Ja mam 0 matsów.
Ja spadłem na sam dół, co nie?
Wchodzą. Tyły. 0 matsów. Nami.
Chłopie, ja siedzę.
Spadłem!
Znaczy nie ma Tio, a. Jeden po kawie ma.
Ja mam matsów, nie dobuduję się. Bo ten wyjdę.
Dawaj to.
Został leży!
Nice.
Let's go!
Się to dobijaj od razu, co nie? Dawaj go.
Już spadł.
On jest na górze.
Dobra, matsy mam. On jest ostatni? Nie.
Nie. Leży.
Dobrze. Masz trzy są.
Jeden chłop został, jeden chłop został, jeden chłop został.
Tylko żeby nam RPG tu nie walą. Please. Nie zabij mi sami, please. Mam dużo maców, 300.
A ja mam dużo potek, dobra, nieważne.
To nie jakoś bardzo dużo, ale dużo.
Możemy to jeszcze ugrać, tylko on ma spami cały czas.
Bandaże też wezmę może. Spadłem mi trochę.
Prawie spadłem, co nie? O, spadłem. Na niżej. Ale to nie spami, co nie?
Czekaj, czekaj. A! Prawie dostał heada.
Co tu się dzieje? Normalnie.
Dostał 84 po KD. Ma 1 HP. Dawaj go, kolapsuj.
Dostał 9. Leży!
Dobrze!
Nice!
Zrobiliśmy to! O!
Jest, dobrze. To było piękne.